Case Drop EU. Halloween to u nas Halloween. Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do 70% taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Pobieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. Case Drop EU. Nie możesz tego przegapić. Halloween przedłużone. Masz więcej czasu, żeby skorzystać z lepszego dropu w halloweenowych skrzynkach.
You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Ruszam.
Znaczy ludzi.
Mam tu karabin snajperski. Nie ma.
Ej, masz Kevi Karek jednego?
Uwaga, członek waszej drużyny
No masz.
Co? Co?
Coś ty zrobił?
Klipujcie to, kurwa!
Coś ty zrobił?
W locie gościa, kurwa, taką sukę dostał na łeb.
Na pewno nie.
Ole, ty widziałem na ten.
Na pewno nie.
Kurwa, przysięgam ci.
Dobra, widzę go.
Ej! Dostałem laga, ej. Zlagowało mi.
Trzecie miejsce. Wy jesteście do pizdy. Wiecie o tym?
Ale Maciek, my musimy razem biegać, tak?
Hop.
Ale chłopie, ja solo wszystkich wyjaśnię.
Na pewno.
Ty nawet na miejscówkę nie doleciałeś.
Maciek, a pozdrowisz moich...
Ciapciak Feciarz się pyta, czy go pozdrowisz.
A pozdrowisz moich kumpli?
No? Pozdrawiam.
O, pozdrów.
<laughs> Pozdrawiam twoich kumpli.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ty jesteś, Maciek, jednak koks, kurwa, i to mega totalny, nie?
Dobra, dawaj lepiej nakręcaj film, jak zerujesz piwsko.
<laughs> A wysłać ci to, kurwa, na Facebooku?
No tak, obejrzymy.
Serio?
No.
Serio?
No.
Dobrze? Ale ja ci mówię, że zaraz wyzeruję. Kurwa, nie no. Panie Konradzie, proszę nie mówić brzydkich słów, bo tu jest, kurwa, kulturka taka totalna, nie?
Pączek wpłacił 5 złotych.
Nie ma problemu.
Chyba ciotka mu dała spić pianę z piwa i się najebał Łukaszek, pozdro zony i miłych gierek.
Czy wyzerujemy piwo? Kolega musi dorzucić do pieca i kurwa zerujemy piwo. My nie jesteśmy w pizdy jebane.
Chyba tak, Pączek. Chyba tak.
Nie. A co napisał Pączek?
Że nie wyzerujesz trzech browarów naraz.
Jesteście kurwa. No może nie, ale jedno wyzeruję dla ciebie. Dla czatu i kurwa dla moich ukochanych ziomków CS-a.
A weź dla familii też wyzeruj.
Piwo kurwa zeruje. Kurwa, kurwa! Jebać kurwy ulane! Jebać, jebać, kurwa, jebać!
A to Requin.
Oczywiście w GTA 5. GTA 5. Ej, Maciek. Maciek, kurwa. Jesteś kozak, nie?
Dzięki, dzięki Łukaszku.
Ale ja ci powiem tak. Mógłbyś być większym kozakiem, ale ty musisz...
No nie zasłaniaj mnie!
Ale ty mnie słuchasz, czy kurwa mnie nie słuchasz?
Chłopczyku, słucham, ale no mam ważny mecz tutaj też, tak?
Masz kurwa każdy ważny mecz. Nieważne w co ty grasz, ty zawsze masz kurwa ważny mecz.
<laughs> No bo mi zależy, chłopczyku. No dobrze.
Ale to nie zależy kurwa.
No dobrze, co chciałbyś jeszcze nam powiedzieć ciekawego?
Ja chciałbym wam powiedzieć, że was kocham.
Dobrze, dziękujemy ci bardzo.
A miłość braterska?
Tak, tylko miłość braterska, a wy mnie kocha, ale...
Ale ruchałbyś się z nami?
No, kurwa.
Ciapciak, kurwa, nie spamuj, ja pierdolę. Dobra, miałeś mieć tu VIPa.
Ale, kurwa, ciapciak, ty kurwo jebana. Jeszcze raz, kurwa, przecież kurwa 10 wiadomości pod rząd. Ja cię kurwa wyjebie, kurwa. Ja ci kurwa wyjebie.
A ta miejscówka jest chujowa, bo tu...
Ale nie... No to dawaj, zaznaczaj coś.
No nie, no dobra, lećmy tu już. Bo ja przeżywam, ale no ty masz problemy, bo jesteś miernotą jebaną.
Chłopie, mam 7,5 KD, a ty masz ledwo 1, tak?
7,5 KD, no właśnie pokazujesz, kurwa. Czwarty mecz i wypierdalasz się pierwszy.
No bo nie mam drużyny.
O kurwa, przepraszam, będę teraz sikał.
Czego nie masz?
Drużyny.
Nie, to my nie mamy, kurwa, drużyny z Rekwiniakiem.
<laughs> Teraz odszczekujesz, co za banana.
Przepraszam, widzowie, ale sikam teraz.
Ale nie, no bądźmy szczerzy, ty jesteś totalny frajer w tą grę. Frajer pompka, kurwa.
Jesteś kloszard.
Leciał tu ktoś? Ktoś widział?
Nie.
Tak, u mnie są chyba na...
A jest!
Kurwa mać.
Gdzieś jest u mnie?
Ej, na dachu, strzelają, zabili na dachu twojego. Jest w tym czerwonym domku. Biegną, biegną. Skamp się na ten.
Czym się...
Ale timing!
Jaki outplay mechaniki
Kurwa, ale klipujcie to!
<laughs> To było mega, kurwa, sam się nie spodziewałem, że przytankujesz to wszystko.
Ale timing, ty.
Dostał chyba.
Pozdrów Zabisona please.
Potrzebuję ammo tylko.
Pozdrawiam Zabisona, pozdro, pozdro Zabison.
Pozdro mordo.
Mega z ciebie gość.
<laughs> Musi być mega gość, jak tak mówisz. Bez uczuć.
Choczyko. Ja nie pokazuję uczuć, tak?
Pozdro, mega się wygadałem.
O, ammo? Nie ma.
Co ty 30 sekund piwo zerujesz?
A pokazujesz tu faję, czy nie?
O, tu typy? O, widzę.
Nie pokazuję, kurwa.
Ale bluza z czempiona, chyba wypłata była, co? Od Zoniego. A nie, no dobrze wyzerował. To pozdrowienia po prostu były długie.
Ej! Przegrałem.
A teraz wiesz co, idę zony?
No.
Idę zaraz drugie wyzerować. To będzie moje kurwa piąte piwo wyzerowane.
Ale tu są zadymy.
To bardzo... Nie wiem, czy to dobrze.
Czemu niedobrze?
No, żebyś się tam nie zakasował, nie? Na śmierć.
No kurwa, o co chodzi, żebym się kurwa zakasował na śmierć? Wyba kurwa zgoda zajebać i się kurwa nie dać!
<laughs>
Dobra.
Ale
Uważaj na siebie.
Widzowie.
Kolejny leci.
Kurwy jebane! Niech was kurwa stary wyrucha w banie! Idę kurwa zerować.
A co ty będziesz teraz helikopterem do końca meczu latać?
Elo. Ja?
No.
<laughs> No, o, typy tu są, kurwa, ale unlucky.
Jak to wygrasz, wysyłam 1000 zł.
Jak to wygrasz, to wysyłam 5000.
Ale...
Aha, okej. Aj, prawie, prawie.
Maciek, to kurwa jebana, będzie kurwa jebana i chuj mu kurwa w dupala.
<laughs> Dobra, podnieście szefa. To jeszcze może was wykieruję. Chłopczyku, co ty w ogóle się śmiejesz, tak?
U góry to jest.
Maciek to kurwa jebana, będzie w dupę jebana.
Czemu wszyscy jebią Gawła?
A ja ani razu.
No bo na wiobotach leci na Twitchu.
Ta?
Co?
Naprawdę?
Co?
AMG?
A to jest mega słabe.
Na flagę go.
Kurwa, spiąstkował mnie! A już prawie przejąłem to.
No to na fame MMA dajesz.
Ale jak to jest, że na dwa hity się bierze z pięści?
Dawaj dał 5K. Siema Zony, słyszałem, że osądzasz mnie o używanie czy kupowanie wiewbotów na moim streamie.
Gdzie jest blue? Mówiłem, że on tam jest.
Jeśli jest to dla ciebie dziwne, czemu mam taki skok cyferek na kanale, to napisz do mnie, bo takie oskarżenia jak wiewboty na Twitchu to ciężki temat.
Chłopczyku. Nie denerwuj mnie.
Nie ciężki temat, tylko wpisujesz sobie ukośnik chatters i wszystko jest kurwa jasne, no.
Trzech tutaj mam. Ej, czterech tu mam u siebie, pomóż.
Nie no, widzowie, tym co napisali kurwa dubiel, no kurwa tak najebał w GTA 5 kurwa, nie?
Kurwa!
Żeby się kurwa nie pozbierali.
Dostał?
Tylko Błoński! Tylko Błoński, kurwa, raz, dwa, trzy!
Nie no.
Błoński, Błoński, Błoński!
Ale my jesteśmy za dubielem tutaj.
No. Bo pranka mu zrobię i wygra.
Mamy tu wrogiego kolosa. Gotuj broń.
Drugiego Kolosa?
Ej, typ tam spada, typ tam spada. Typ tam spada.
To bij go.
Maciek, ty mnie nie wkurwiaj, bo jestem kurwa kibicem Błońskiego. I wiesz co za chodzi.
Ty jesteś kibicem Legii, wiesz?
Ale jest daleko.
W domku jest. W domku jest.
Typ jedzie tym.